Mamy opinię o moim e, ulubionym olejku, który mamy w naszym sklepie, a mianowicie o olejku e, żywokostowym z gojnikiem. I mamy tak, bardzo, bardzo skuteczny. Stosuję go, ale nie dłużej niż sześć tygodni, a później doraźnie, ale jest super. I to jest faktycznie e, taki głos, który powtarza się bardzo często na temat olejku żywokostowego z gojnikiem. Ja naprawdę uwielbiam go nie tylko wtedy, kiedy coś mnie boli, ale również wtedy, kiedy chcę po prostu zadbać o swoją skórę. Dlatego, że nie dość, że żywokost jako taki ma szereg właściwości prozdrowotnych dla naszej skóry, dla naszych naczyń krwionośnych, więc sprawdzi się u wszystkich osób, które muszą pielęgnować skórę z taką z tendencją do zaczerwień, do widocznych naczynek. Jest spora baza zielarskiej wiedzy na temat wykorzystania właśnie żywokostu dla osób, które mają już problem z żylakami. Co więcej, wszystkie te momenty, kiedy nasza skóra potrzebuje masażu, to olejek żywokostowy z gojnikiem jest fajnym rozwiązaniem jako właśnie ta baza olejowa do masażu. Nawet jeśli mielibyśmy do tego dodać jeszcze sobie jakieś, nie wiem, czy rozgrzewające olejki eteryczne, czy różnego typu, no już na przykład takie bardziej zaawansowane mieszanki olejowe z... Chcemy przygotować po prostu takie bardziej zaawansowane mieszanki olejowe z olejkami eterycznymi, to znowu ten olejek, dokładnie olej żywokostowy z gojnikiem jest świetną, świetną bazą i nośnikiem dla tego. Ale najczęściej jest on kupowany w naszym sklepie przez osoby, które mają problemy ze stawami, z różnymi bolesnościami, takimi sztywnościami mięśni, czy gdzieś na przykład takie spięcia karku się pojawiają, które trzeba rozmasować. Ja na przykład bardzo często po wielu godzinach na nogach pojawia mi się taki ból w okolicach lędźwi i tam też rzeczywiście tym olejkiem zawsze zaraz atakuję. I czym więcej rozmawiam z klientami na temat działania tego olejku, tym więcej mam jakby informacji, do czego można go spróbować zastosować i te zastosowania się nie kończą. I poza takim klasycznym, ludowym wykorzystaniem, czyli właśnie wspieraniu zwalczania stanu zapalnego, wspieraniu zwalczania bolesności mięśni, jakiejś sztywności takich stawowych, no to ten olejek po prostu ma cały, cały wachlarz. Gdybyście chcieli sobie spróbować na sobie, jak ten olejek działa, to można go zamówić na naszej stronie w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l. Jego cena to jest dosłownie około dziewiętnaście złotych, więc myślę, że jest na tyle niewygórowana, że warto przetestować i zobaczyć. Ja jak jadę na wakacje, to zawsze mam go ze sobą, na wypadek, gdyby komuś coś tam się wydarzyło. W domu też mam jedną butelkę, tutaj w pracy też mamy otwartą butelkę, bo wszystkie przeciążenia, naciągnięcia zaraz atakujemy żywokostem. I przyznam, że to jest chyba jeden z takich najbardziej wdzięcznych produktów do smarowania, które mamy.
Ponieważ w większości przypadków daje rewelacyjne efekty, tylko warto jest pamiętać, że wszystkie ziołowe rzeczy potrzebują czasu i cierpliwości. Czyli to nie jest tak, że my jesteśmy w stanie naturalnymi metodami czynić cuda, ale jeśli jesteśmy konsekwentni i pilnujemy, żeby to, co robimy, było regularne, a w przypadku żywokostu ta regularność jest bardzo ważna, to możemy naprawdę bardzo fajnie wpłynąć pozytywnie na swoje samopoczucie. Jeśli chodzi o olej żywokostowy, to, to oczywiście on ma formę oleju, więc będzie tłusty. I to pytanie też się często powtarza, czy on jest tłusty, czy on się długo wchłania. To teraz tak, ja widzieliście taką w miarę obfitą ilością, posmarowałam przed chwilą sobie ręce i to nie jest tak, że one mi się w tej chwili kleją, ale jest na tych rękach taki delikatny film olejowy. Więc jeśli chcielibyśmy przyspieszyć ten proces wchłaniania, to jedna z naszych widzek też powiedziała nam taki fajny tip, żeby olej używać świeżo po kąpieli na taką mokrą, rozgrzaną jeszcze po prysznicu skórę, bo wtedy on po prostu wchodzi w te pory szybciej i sprawniej i to po prostu to wchłanianie jest dużo szybsze. Ale oczywiście można również sięgnąć po innego typu wykorzystanie żywokostu. Można go kupić w korzeniu i robić sobie okłady, jeśli bardzo nie lubimy tego tłustego filmu na skórze, bądź możemy sobie kupić maść żywokostową. Ale z doświadczenia wiem, że olejek po prostu u większości naszych klientów okazał się skuteczniejszy, więc dajcie mu szansę, a jeśli chcecie go przetestować, to tak jak mówiłam, w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l. Jeśli macie jakieś opinie, którymi chcecie się podzielić z nami, to zapraszam Was serdecznie jak zawsze do sekcji komentarzy, gdzie również możecie zostawiać dla mnie pytania, na które ja postaram się odpowiedzieć w formie wideo.